Dzień dobry wieczór Państwu. Powoli nadciąga grudzień, końcówka listopada, a więc pojawił się w kioskach, no nie ma już kiosków, pojawił się w punktach sprzedaży nowy numer Nieznanego Świata, numer grudniowy. Dzień dobry wieczór, Piotrze.
Dzień dobry wieczór, Marku, witajcie Państwo.
Tuż tam w numerze grudniowym otwieram i widzę swój tekst. Obszerny niezwykle tekst, ale to, że on jest mój, to jest najmniej ważne. Tekst jest w związku z przyznaniem Nagrody Nieznanego Świata. Piotrze, oddaję Ci głos, bo o tej nagrodzie możesz powiedzieć znacznie więcej niż ja.
No właśnie, każdy numer Nieznanego Świata, i to powtarzamy zawsze, ma swój odrębny charakter. Tak samo jest z numerem grudniowym, dwunastym. Wtedy to jest przyznawana nagroda honorowa imienia Marka Rymuszko od jakiegoś czasu, nagroda honorowa Nieznanego Świata oczywiście. I ona w tym roku wędruje do dwóch wyjątkowo ciekawych postaci, o których mam nadzieję, Marku, zaraz parę słów powiesz. Natomiast ja dodam to, co muszę powiedzieć, bo zaraz pęknę. No, powiedziałeś, że zniknęły kioski. Zniknęły, fakt, ale nie tylko kioski, bo Nieznany Świat to jest najstarsze czasopismo w Polsce na temat nieznanej strony życia i zjawisk z pogranicza, ale też prawdopodobnie zostanie jednym z niewielu, albo nawet jedynym w tym segmencie, dlatego że kończy swój żywot czwarty wymiar, co nas napawa smutkiem, ale też skłania do refleksji. Dlaczego o tym mówię? No bo przez tyle lat te pisma współistniały, dlatego też czujemy się w obowiązku, żeby o tym wspomnieć. Może też warto dodać, że można też pomyśleć o prenumeracie Nieznanego Świata, na przykład na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, która jest cały czas dostępna. Można nas również dostać w saloniku prasowym, także na takim stanowisku w markecie, na stacji paliw. Jeżeli ktoś chce, to może też nabyć numer elektroniczny. Także wspierajcie nas, bo warto. Niestety tych tytułów ubywa, bo czwarty wymiar to nie jest jedyne medium, które zniknęło. Znika też kilka wydawnictw, ale o tym może kiedyś powiemy. A tak się smutno, Marku, zrobiło, jak przy numerze jedenastym, który jest o przemijaniu. Natomiast numer dwunasty, no, wprowadza nas, jakby nie było, w nowy rok, chociaż de facto u nas nowy rok zwiastuje numer pierwszy, który będzie jeszcze w grudniu, ale to już zupełnie inna inszość. Ta nagroda honorowa Przyznawana jest od wielu lat. Laureatami były bardzo różne osoby reprezentujące różne środowiska, a teraz otrzymali to panowie.
Panowie Fidlerowie, a mam na myśli konkretnie synów Arkadego Fiedlera, czyli Arkadego Radosława Fiedlera oraz jego brata Marka Fiedlera. Ja miałem okazję odwiedzić obu panów w Puszczykowie, w pobliżu Poznania, gdzie mieści się dawna willa, no, dom Arkadego Fiedlera, w którym obecnie nie tylko żyje jego rodzina, ale wokół którego rozciąga się miejsce niezwykłe, miejsce klimatyczne, miejsce, w którym naprawdę warto być. To jest taki ogród tolerancji, ogród różnych ciekawych nawiązań do kultur z całego świata. Znajdziecie Państwo tam kopie posągów, na przykład Moai z Wyspy Wielkanocnej w naturalnym rozmiarze. Różne inne artefakty, no w każdym razie kopie różnych ciekawych rzeźb, których trzeba się wysilić, żeby je na żywo obejrzeć. Na przykład Brama Słońca. No, komuś, kto poleci do Ameryki Południowej i to bardzo daleko, na skraj Ameryki Południowej, bardzo serdecznie gratuluję, ale jeśli ktoś zechciałby pojechać do Puszczykowa, to tam w naturalnej wielkości Bramę Słońca może zobaczyć. Może też zobaczyć statek Krzysztofa Kolumba, Santa Marię w naturalnej wielkości. Zobaczy, jak mały to był statek, jak to była w gruncie rzeczy szaleńcza wyprawa. I tak dalej, i tak dalej. O tym ogrodzie, w którym nie byłem pierwszy raz, bo ja tam jestem średnio raz na dwa lata i zawsze znajduję tam coś niesamowitego, ciekawego, coś, co porusza takie delikatne struny w naszej duszy, bo tam jest po prostu, to jest takie miejsce, do którego chce się wracać. Tam jest naprawdę magicznie. No ale to zostawmy, każdy z Państwa może to sprawdzić, a numer otwiera obszerny wywiad, który byłem, popełniłem właśnie z braćmi Fiedlerami i powiem Państwu, że to było dla mnie również ogromne przeżycie. Ja tych wywiadów w życiu swoim dziennikarskim zrobiłem całkiem sporo, ale wiecie Państwo, są takie wywiady, które zapamiętuje się bardziej. I myślę, że to jest jeden z takich wywiadów, bo nie tylko poznałem pewne, tu cudzysłów, tajemnice rodzinne, ale również wszedłem w taki tryb rozumienia, co tam się naprawdę dzieje i w tym ogrodzie, i podczas wypraw, które obaj bracia podejmują, na czym polega filozofia opisywania świata, zwiedzania świata, co najważniejsze, rozumienia tego świata. Wierzcie mi Państwo, Przygoda i z tym wywiadem była wspaniała, co mam nadzieję odbije się na kartach Nieznanego Świata, bo no naprawdę tam jest tyle wiadomości, tyle arcyciekawych wiadomości, że aż Państwu zazdroszczę, że będziecie to mogli przeczytać, bo rzecz jest naprawdę warta tego, żeby poznać, jak to wszystko wygląda. No zatem cóż, proszę Państwa, zapraszam, zapraszam, bo wywiad jest bogato ilustrowany zdjęciami z tego ogrodu, w którym umieszczone są rzeźby, o których mówiłem, a ja wspomniałem zaledwie o kilku. Wierzcie mi Państwo, jeśli macie taką okazję, to jedźcie do Puszczykowa, a utwierdzicie się w tym przekonaniu, że warto tam jechać, kiedy przeczytacie wywiad. Proszę Państwa, proszę Państwa, tak sobie przeglądam Nieznany Świat i kolejny ciekawy artykuł jest o przesileniu. Piotrze, o jakim przesileniu mówimy?
No, wcale nie politycznym, ani żadnym innym, lecz zimowym. Ja tylko dodam, że w numerze jest wiele innych materiałów i rubryk stałych, często zawierających krótsze teksty. Tych w naszych podsumowaniach nie omawiamy. Natomiast kolejny godny uwagi tekst, ten, o którym mówisz, to jest artykuł doktor Joanny Bohaczek-Trąbskiej pod tytułem Wokół przesilenia zimowego. No i tak, dzisiaj, w czasach, kiedy to Boże Narodzenie jest tak mocno skomercjalizowane, gdzie wiesz, wszędzie spogląda na nas taki tuściutki święty Mikołaj, no to praktycznie się przestało zwracać uwagę na tą jego no, pogańską część, tak powiedzmy, a przesilenie zimowe świętowała przecież cała przedchrześcijańska Europa i nie tylko. To też jest element naszego dziedzictwa kulturowego, europejskiego. Z tego wyrasta wiele kultywowanych do dzisiaj zwyczajów, nie tylko słowiańskich, które są obchodzone w czasie świąt grudniowych. Ale my tu mówimy o, wiesz, o takim ogólnym podejściu, podejściu mas, natomiast coraz częściej od lat słyszę właśnie, że na święta ludzie się pozdrawiają słowami szczodrych godów. W tym artykule natomiast doktor Bohaczek-Trąbska sięga trochę głębiej niż do czasów, wiesz, wczesnosłowiańskich, zahacza o neolit, do Göbekli Tepe, nawet o starożytny Egipt. Ale jest jeszcze jeden artykuł bardzo ciekawy, Marku, Alicji Łukawskiej. To jest ceniona autorka związana z Pomorzem, związana z północną Polską. Mało kto wie, że słowo farmazon i Freemason pochodzą od tego samego źródła. W swoim niezwykle ciekawym tekście dwuczęściowym, ta druga część się ukaże w numerze styczniowym, autorka śledzi historię pomorskich masonów. Często to byli etniczni Niemcy, o których krążyły często niesamowite opowieści i to setki lat temu. Już wtedy oni byli uważani za źródło wszelkiego zła. Posądzano ich o kontakty z diabłem i siłami nieczystymi.
I zabawne jest to, że tak naprawdę pewne elementy, pewne mity czy stereotypy związane z masonami pokutują do dzisiaj. Nadal możemy przeczytać praktycznie to samo, chociaż może w nieco innej odsłonie w internecie, w dziale, na portalach, na forach poświęconych teoriom spiskowym.
Tak, a ja kartkuję Nieznany Świat dalej i natykam się na artykuł, który też mnie zafascynował, dlatego że nigdy tam nie byłem. Mam na myśli artykuł W krainie fiordów o Norwegii, artykuł autorstwa Leszka Mateli.
Tak, Leszek Matela zabiera nas tradycyjnie do podróży szlakiem miejsc mocy, tym razem w Norwegii. Ten kraj przyciąga wiele osób, nie tylko tych, którzy liczą na e, dziką przyrodę i niesamowite widoki fiordów, no ale jest też ten element nordyckiej mistyki, element tajemnicy, folkloru, trole i to wszystko, co się z tą tematyką wiąże. Troszeczkę jesteśmy świadkami odnowienia zainteresowania mitologią skandynawską i runami. No, może nie dzieje się to teraz, to jest widoczne od kilkudziesięciu lat. To się też wiąże z zainteresowaniem współczesną Norwegią, gdzie, jak wiadomo, Polaków jest sporo i można znaleźć ciekawe miejsca, nie tylko tak jak słynne Hessdalen, Dolina Hessdalen, gdzie mają manifestować się dziwne obiekty w sposób regularny, ale tych miejsc jest naprawdę, naprawdę dużo i o nich pisze właśnie Leszek Matela.
Ten numer ma szczęście do rozpoczynania cykli, bo mamy pierwszą część artykułu, artykułu Marcina Gibasa Zmiany na Słońcu i ich wpływ na planetę Ziemia. Kolejna część oczywiście w numerze styczniowym, ale cykl zapowiada się arcyciekawie, no bo Marcin Gibas, no, można by powiedzieć, że kieruje się hasłem same fakty, zero ściemy.
Tak, w tym swoim artykule on podejmuje temat, który no, bywa wypierany ze zbiorowej świadomości, ale jest zupełnie na serio brany przez ludzi zajmujących się technologią, czy na przykład długofalowym planowaniem. Chodzi po prostu o zniszczenie, jakie może wywołać niespokojne słońce, nadaktywne słońce. Często się mówi dzisiaj na przykład, co by się stało, gdyby się powtórzył w naszych czasach zupełnie niespodziewanie tak zwany rozbłysk Carringtona z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Zazwyczaj, kiedy o tym jest mowa, wspomina się o uszkodzeniach sieci energetycznej, no i tutaj rozpoczyna się e, cała dyskusja z tym związana, no bo skoro nie byłoby światła, no to nie byłoby też e, na przykład e, dostępu do niektórych rzeczy, bez których nie wyobrażamy sobie funkcjonowania, czyli padłyby szpitale, sklepy i tak dalej, i tak dalej, no ale są też satelity, jest też G P S i wszystko, co jest od niego uzależnione. I kiedy sobie spojrzymy na to, jak sytuacja się może potoczyć i że może dojść do paraliżu wielopoziomowego, no to e, rodzi się pewien niepokój. No, musimy sobie przecież zdawać sprawę, że to nie jest straszenie. My żyjemy na planecie, która jest dynamiczna, nasze otoczenie i środowisko jest dynamiczne i prędzej czy później no, stanie się coś, co wytrąci tą cywilizację naszą z równowagi. Tu nie trzeba być jasnowidzem. Drodzy Państwo, druga część tego niezwykle interesującego artykułu w numerze styczniowym. Ja przypominam jeszcze raz, e, możecie zamawiać prenumeratę. To jest dość opłacalne. Przypominam też o wydaniu elektronicznym.
Proszę Państwa, a na koniec zostawiłem sobie jeszcze jeden artykuł. Nieznany Świat ma ten miły zwyczaj, że kiedy pojawia się nowy autor, który proponuje długi cykl artykułów na jakiś wybrany temat, to Nieznany Świat przedstawia tego autora. Tym razem miałem okazję, to ja przedstawiam tego autora. Przedstawiam go w dosyć długim wywiadzie, a tym autorem jest Piotr Witold Lech, który od numeru styczniowego rozpoczyna cykl o mistrzach duchowych. Wierzcie mi Państwo, ja znam kilka kolejnych odsłon tego cyklu i to będzie dla tych wszystkich, którzy tematyką się interesują, to będzie prawdziwy hit. Tam naprawdę znajdziecie Państwo wiele niezwykle ciekawych informacji, bo Piotr Witold Lech, poza tym, że jest pisarzem, pisze beletrystykę, pisze zarówno fantastykę naukową, ale pisze też literaturę głównonurtową. Pisze rzeczy niezwykłe. Wierzcie mi Państwo, to połączenie właśnie fantastycznego spojrzenia na świat, pewnego literackiego zacięcia, ale też czucia języka i czucia tych takich delikatnych strun, na których grają naprawdę dobrzy pisarze, to daje mu też niesamowity, niesamowity sposób oddziaływania na czytelnika. A ponieważ Piotr Witold Lech jest też specjalistą, chciałem powiedzieć niemal praktykiem, bo on na temat mistrzów duchowych naprawdę czytał, praktykował ich nauki, w sensie sprawdzał to wszystko. On naprawdę jest świetnym specjalistą od tej tematyki i wierzcie mi Państwo, od numeru styczniowego czeka Was wielka przygoda. A w wywiadzie, którego mi udzielił Piotr Witold Lech, no znajdziecie Państwo, myślę, że sporo ciekawostek o tym, jak łączy tę swoją pisarską pasję, to odczuwanie świata z, właśnie z naukami tychże mistrzów duchowych, bo okazuje się, że coś wspólnego to ze sobą ma. W dodatku Piotr Witold Lech potrafił napisać książkę, która jest beletrystyczną książką, ale która tę tematykę bardzo mocno porusza. Wchodzi głęboko właśnie w nauki mistrzów duchowych z różnych epok w dodatku. I wierzcie mi Państwo, czyta się tę powieść hmm, z wypiekami na twarzy, naprawdę z wypiekami na twarzy. Literatura ma to do siebie, że potrafi do czegoś takiego doprowadzić. Ta książka, o której mówię, nosi tytuł Świat jest żaden. No cóż, wielka przygoda przed nami.
Ja tylko dodam, drodzy Państwo, na koniec, że warto pomyśleć o opcji prenumeraty. To jest wygodne i dla Państwa, i dla nas. Jest to też forma wsparcia. Zostajemy w sumie jedynym okrętem na rynku, jedyną polską gazetą, no, jedynym miesięcznikiem polskim w tej tematyce, w tym segmencie. No są jeszcze inne, ale poświęcone bardziej sprawom, powiedzmy, na przykład ezoteryczno-astrologicznym. W tym numerze dwunastym również zagadka Mickiewiczowskiego czterdzieści cztery w kontekście historii matematycznej, także artykuł doktora Piotrowskiego na temat etapów życia w astrologii i wiele, wiele innych tematów, jak to w Nieznanym. Przypominam, żeby nas szukać również w marketach. Oczywiście wygodniej zamówić tą prenumeratę. Wszystkie informacje macie pod spodem. Do usłyszenia za miesiąc.